Witajcie moi drodzy, Korneliusz z tej strony kanału Obudźcie się. Nagrywam dzisiaj ten materiał, ponieważ zostałem wywołany do tablicy z tej strony subskrybentów, którzy są niewierzący. Ja niejednokrotnie wtedy, kiedy mówię, że eks-świadkowie nie wszyscy obudzili się tak, jak wydaje mi się, że dobrze, aby się obudzili, a więc jedni idą w stronę nauk jakichś dziwnych, inni stają się niewierzący. No wybaczcie, chyba mam prawo mieć swój pogląd w tej kwestii. Jeszcze się taki nie urodził, co każdemu dogodził, więc to jest normalne, że nie wszyscy będą się zgadzali z tym, co mówię. Natomiast opacznie właśnie rozumie się moje słowa wtedy, kiedy mówię, że obudzili się nie w tę stronę, co powinni. Ja chciałbym w tym nagraniu swój stosunek do niewierzących raz a dobrze określić, żeby już nie było jakichś dziwnych pytań i sugestii. Ale chciałbym też powiedzieć, dlaczego ja wierzę. Być może dla osób, które wątpią albo zacięły się w tej swojej drodze poszukiwania prawdy, że tak to określę, będzie to pomocne. A więc ja oczywiście wierzę w Boga i moja wiara nie jest ślepa ani irracjonalna. Wręcz przeciwnie, im więcej badam świat, im głębiej zgłębiam Biblię, tym bardziej jestem przekonany, że wiara w Boga ma silne podstawy. Nie zamierzam dzisiaj nikogo atakować ani dyskredytować. Szanuję osoby, które podchodzą do życia w sposób sceptyczny, tak to nazwijmy. Rozumiem, że niektórzy potrzebują dowodów takich, no nie wiem jakich, że z nieba przyjdzie głos, że siema wszyscy ludzie, halo, jakby co to jestem. Rozumiem, że tacy ludzie mogą być, ale pozwólcie, że przedstawię wam moje spojrzenie na ten temat. Może niektórzy z was zobaczą, że wiara nie jest tylko kwestią, nie wiem, emocji, ale także logicznego myślenia i obserwacji rzeczywistości. Na pierwszy punkt weźmy spełnienie proroctw biblijnych. Biblia jest w tym temacie niezwykle precyzyjna. To nie jest kwestia jak przepowiedzi Nostradamusa, czy jakieś inne, które można interpretować jak się chce, albo są one tak kolorowo opisane, że wszystko można pod te słowa przypisać, co się w przyszłości wydarzy, czy już wydarzyło. Więc jednym z powodów, dla których wierzę w Boga, no właśnie jest Biblia. Jej niesamowita spójność i fakt, że zawiera proroctwa, które się spełniły.
Wielu postrzega Biblię jako taką zwykłą książkę religijną, ale jeśli spojrzymy bliżej, zobaczymy coś z mojej perspektywy zdumiewającego. Biblia nie tylko opisuje historię Izraela, moralność czy duchowe prawdy, ale też zawiera proroctwa, które spełniły się z niezwykłą dokładnością. Weźmy na pierwszy strzał proroctwa dotyczące Jezusa. Biblia ogólnie zawiera ponad 300 proroctw dotyczących Mesjasza. I wszystkie one wypełniły się w życiu Jezusa właśnie. Oczywiście nie będziemy teraz 300 przykładów podawać, ale podam kilka z nich. Gdzie urodził się Pan Jezus? No w Betlejem. A gdzie według Michała 5:2 miał się Chrystus narodzić? No w Betlejem. Weźmy Psalm 22. Przeczytajcie sobie go cały. On opisuje sposób śmierci Jezusa na krzyżu. I to na długo przed wynalezieniem takiego sposobu uśmiercania, jak ukrzyżowanie. Weźmy Izajasza 53 rozdział, który w sposób chamski i totalnie nieprzyzwoity jest cenzurowany przez dzisiejszych Żydów. Są nawet takie filmiki, gdzie chrześcijanie, chodząc po Izraelu, spotykając Żydów i innych ortodoksów, cytują Izajasza 53 rozdział. Oczywiście każdy Żyd wie, że ktoś tak jak Chrystus, Jezus, Jeszu żył. I wtedy, kiedy czytają tego Izajasza 53 rozdział, zadają pytanie Żydom, gdzie to jest napisane. I większość z nich, wiedząc, że chodzi o opis Jezusa, mówią gdzieś w Nowym Testamencie. Bo tak mocno cenzuruje się Izajasza właśnie. I teraz krótko wam chciałbym przytoczyć te słowa. Posłuchajcie od drugiego wersetu. Wyrośnie przed nim jak gałązka, będzie jak korzeń w spieczonej ziemi. Nie będzie mieć okazałej postaci, nie będzie odznaczać się wspaniałością. Gdy go zobaczymy, jego wygląd nie przyciągnie nas do niego. Był kimś, kim ludzie gardzili i kogo unikali. Człowiekiem, który miał zaznać bólu i który poznał, co to choroba. Był jak ktoś, od kogo ludzie odwracali twarz. Pogardzano nim i mieliśmy go za nic. Tak naprawdę on dźwigał nasze choroby i wziął na siebie nasz ból. A my myśleliśmy, że jest udręczony, że to Bóg go ugodził i uciska.
Ale On został przebity za nasze przewinienia, zadano mu cierpienia za nasze winy. Kara, którą wziął na siebie, przyniosła nam pokój i dzięki Jego ranom zostaliśmy uzdrowieni. Wszyscy błąkaliśmy się jak owce, każdy szedł swoją własną drogą, a Jehowa sprawił, że wina nas wszystkich spadła na Niego. Był gnębiony i pozwalał się dręczyć, ale nie otwierał swoich ust. Prowadzono go jak owcę na rzeź. Był jak owca, która milczy, gdy się ją strzyże, i nie otwierał swoich ust. Z powodu niesprawiedliwego wyroku odebrano mu życie. Kogo będą obchodzić szczegóły jego pochodzenia? Wyrwano go z krainy żyjących, zadano mu cios za przewinienia mojego ludu. Chociaż nie dopuścił się niczego złego i nie powiedział nic zwodniczego, otrzymał grób wśród niegodziwych i gdy umarł, został pochowany z bogaczami. Lecz wolą Jehowy było zmiażdżyć go cierpieniem. Boże, jeśli dasz jego życie jako ofiarę za przewinienie, to ujrzy on swoje potomstwo, przedłuży swoje dni i za jego pośrednictwem spełni się pragnienie Jehowy. I tak dalej, i tak dalej. No i każdy, kto chyba zna życiorys Jezusa, każdy, kto czytał Ewangelię, nie może zaprzeczyć, że te rzeczy właśnie Jezusa dotknęły. I ktoś powie, a bo to może tak spisali, bo czytali tego Izajasza, a potem historię Jezusa do tego dopasowali. Mogłoby to by tak być, gdyby nie fakt, że Żydzi dlatego walczyli z chrześcijanami w pierwszym wieku, dlatego tak zaciekle ich zwalczali, ponieważ ludzie współcześni tam wiedzieli, że ktoś taki żył. Wiedzieli, że chodził, że nauczał, że w ten sposób został zabity, że spełniły się proroctwa nawet dotyczące tego, że żołnierze rzucali losy o jego szaty. Wiedzieli, że zginął jak złoczyńca, ale grób miał całkiem okazały, ponieważ został pochowany w pięknym grobie, jak na tamte czasy. Wiele takich właśnie szczegółów było dowodem na to, że Jezus rzeczywiście był Mesjaszem. Czy to możliwe, by przypadkowy człowiek spełnił te wszystkie proroctwa? Prawdopodobieństwo, że ktoś spełni choć kilka z nich, jest astronomicznie niskie, a Jezus wypełnił je wszystkie. Weźmy pod uwagę może jeszcze też proroctwa historyczne. Biblia przepowiedziała wiele wydarzeń historycznych, takich jak zburzenie Jerozolimy w 70 roku. Już nie mówiąc o Starym Testamencie, weźcie Łukasza 19, 41-44, no ale Stary Testament też o tym donosi. Przewidziała upadek Babilonu. Izajasza 13 rozdział. Było to opisane setki lat przed jego zniszczeniem.
A co powiecie o powrocie Izraela? To wszystko spełniło się, chociaż było przepowiedziane wiele, wiele lat wcześniej. Czy te wszystkie proroctwa mogły być jedynie zbiegiem okoliczności? No dla mnie to nie jest przypadek, ale dowód na to, że Biblia pochodzi od Boga. Bo prawdopodobieństwo jest naprawdę znikome. Drugi punkt, który mnie przekonuje, to cud istnienia wszechświata i ogólnie życie. Sama natura rzeczywistości. Im bardziej ja osobiście przyglądam się czy wszechświatowi, czy naszej Ziemi, tym bardziej widzę, że jego istnienie i funkcjonowanie nie może być dziełem przypadku. Zobaczcie taki przykład, który podawałem jako świadek, gdy rozmawiałem z ludźmi, a uważam, że jest dobry. Co byśmy pomyśleli o człowieku, który mówi, że nie wiem, teraz idę przez park, leży jakaś puszka. Podniósłbym tą puszkę i komuś powiedział, wiesz, że to powstało przez przypadek? No ktoś by się na ciebie popatrzył jak na jełopa jakiegoś. No chłopiec, ty gadasz, przecież musiał to ktoś skonstruować, zrobić, tak? Gdybyśmy szli przez pustynię i nagle jest tam piękny dom. Wchodzimy do niego, klimatyzacja, bieżąca woda, rośliny, jedzenie. No super komfortowo, na pustyni. I ja bym wtedy rzucił, ale pięknie, to zobacz, ten wiatr tak miliony lat wiał, tak nanosił tego wszystkiego, że coś takiego pięknego powstało. No każdy by się na mnie popatrzył, że jestem chyba trochę nie teges, nie? Może warto gdzieś zadzwonić i zapytać o jakiś pokój z gumowymi ścianami. I takim klejnotem we wszechświecie, znanym nam obecnie, jest Ziemia. I to nie jest tak, że myśmy zbadali tam tylko, nie wiem, w promieniu od Ziemi, nie wiem, 100 kilometrów dookoła i mamy dowód na to, że tylko Ziemia jest takim cudownym miejscem. Wszechświat jest bardzo dobrze zbadany jak na obecne czasy. Co chwilę dostajemy jakieś doniesienia, że gdzieś tam może być życie, ale raczej kiedy takie teorie w ogóle wchodzą na tapet, to zastanawiałem się, czy to coś, co tam jest widoczne, to przypadkiem nie jest woda. A jeśli jest woda, no to może są tam jakieś komórki. I to tyle. Nauka pokazuje, że wszechświat jest niewiarygodnie precyzyjnie dostrojony do istnienia życia. Istnieje wiele stałych fizycznych, które muszą mieć dokładnie taką wartość, jaką mają, inaczej życie byłoby niemożliwe. Przykłady? Gdyby siła grawitacji była choć odrobinę inna, nic by w sumie nie powstało. Gdyby stosunek silnej do słabej siły jądrowej był nieco inny, atomy węgla by się nie tworzyły, a bez węgla nie byłoby życia. Gdyby Ziemia znajdowała się choć trochę bliżej lub dalej od Słońca, warunki do życia byłyby na niej niemożliwe.
To wszystko jest przypadkiem? A może raczej, jak mówiliśmy o tej puszce, czy o tym domu na pustyni, to wskazuje to na to, że jakiś inteligentny gość to zaprojektował. Bo weźmy złożoność życia. Każda komórka w naszym ciele jest jak skomplikowana fabryka, w której miliardy cząsteczek współpracują, by utrzymywać nas przy życiu. Weźmy przykład DNA. Przecież zapisane w nim informacje są jak niezwykle zaawansowany program komputerowy, zawierający instrukcję budowy organizmu. Czy program komputerowy może powstać przypadkiem? No nie. Nawet najbardziej taka najprostsza strona internetowa, jaką możemy sobie wyobrazić, potrzebuje takiego klucza, tego języka HTML-u, że tak to uproszczę, aby mogła powstać. Ktoś to musiał wbić. Potrzebuje programisty. <laughs> To takie proste rzeczy programisty potrzebują. Ale gdy patrzysz w lustro i widzisz cud tak naprawdę, no to dochodzisz do wniosku, że to wszystko zbieg okoliczności. Podobnie DNA nie mogło powstać właśnie przez przypadek. Musiało mieć inteligentnego autora. Kolejnym dowodem dla mnie na istnienie Boga jest moralność i sens życia. Skąd wiemy, że coś jest dobre, a co złe? Dlaczego wszyscy, niezależnie od kultury, uznają, że okrucieństwo, morderstwo czy zdrada są złe? Jeśli nie ma Boga, moralność jest tylko ludzkim wynalazkiem. A jeśli tak, to nie ma obiektywnych wartości. Ale jeśli istnieje Bóg, to On jest źródłem moralnego prawa, które mamy zapisane w sercach. I tak Rzymian 2:14-15 mówi: Gdyż gdy poganie, którzy nie mają prawa, czynią z natury to, co prawo nakazuje, wtedy chociaż prawa nie mają, sami dla siebie są prawem. Dowodzą też oni, że treść prawa jest zapisana w ich sercach. To właśnie dlatego mamy wewnętrzne przekonanie, że pewne rzeczy są złe, a inne dobre. No i tu dochodzimy do pytania, które mnie zastanawia osobiście. Dlaczego tak wielu ludzi odrzuca wiarę w Boga? Skoro mamy tak wiele dowodów. Myślę, że wierzący uznają to za dowody. Być może dlatego, że żyjemy w świecie, który nieustannie promuje materializm i różne tego typu teorie. Uczy się nas, że wszystko można wyjaśnić bez Boga, że nie potrzebujemy Go do zrozumienia rzeczywistości. No tak. Jesteśmy tacy wspaniali, tacy cudowni, że wszystko sami ogarniemy. Ale czy naprawdę jesteśmy gotowi uwierzyć, że cały wszechświat, życie w swojej złożoności, moralność, nasze wewnętrzne pragnienie sensu, to jest serio tylko wynik ślepych procesów?
Ja nie chcę nikogo osądzać. Osobiście szanuję tych, którzy myślą inaczej. Ale przyznaję, że dziwię się, że dla niektórych te dowody nie są wystarczające po prostu. I to nie jest kwestia taka, że ja pozjadałem wszystkie rozumy i w ogóle innej teorii nie przyjmuję do wiadomości. Nawet gdyby założyć, że naprawdę ten znikomy, nawet nie procent, a promil szans na to, że to wszystko jest dziełem przypadku. Nawet gdyby to było prawdą, to co w związku z tym? Jaką będę miał korzyść z tego, że odrzucę Boga i będę żył po ateistycznemu, <laughs> że tak to nazwę. Nie pamiętam, który filozof grecki, ale jeden z nich powiedział coś takiego, że załóżmy, że Boga nie ma, nie? I będziesz żył w sposób, który ten wymyślony Bóg powiedział ci, że jest dobry. Więc będziesz dobry, będziesz postępował moralnie, będziesz żył z nadzieją na to, że kiedyś przyjdzie lepsze życie. Umierasz, no ale nic się nie wydarzy. Nie zostałeś wskrzeszony, nie ma zmartwychwstania, poszedłeś do ziemi, kaplica. Nie masz w ogóle świadomości. No i pytanie, co straciłeś? No nic, nawet się o tym nie dowiesz, że coś straciłeś, tak? Bo cię nie ma. A weźmy teraz przykład dokładnie odwrotny. Załóżmy, że ty żyjesz jak chcesz. Ja nie mówię źle, ale świadomie dopuszczasz się złych rzeczy z punktu widzenia moralności. Dopuszczasz się ogólnie zła i usprawiedliwiasz je, że to tak naprawdę fikcja, że nie ma dobra i zła, bo też nie ma sędziego, który nas z tego rozliczy. No i żyjesz w ten sposób. Czy szczęśliwiej? Nie wiem, nie mi oceniać. Różne rzeczy różnym ludziom dają szczęście. No ale okazuje się, że zamykasz oczy, otwierasz je, zostałeś wskrzeszony, jednak przed tym tronem sędziowskim stajesz. I co wtedy? Ja nie mówię, że ty od razu pójdziesz w piach, bo też tak myślę, że Bóg zna nasze serca i rozumie powody, dla których jesteśmy wątpiący czy niewierzący, robimy tak czy inaczej. Ale pytanie, do czego zmierzam? Do pytania. Która osoba z tych dwóch wymienionych działa rozsądniej? W perspektywie czasu i wieczności, która działa lepiej. A nawet jeśli ta wieczność jest fikcją i jej nie będzie, to czy ta, która żyła moralnie i dobrze miała z tego radość, coś straciła? Nie wydaje mi się. Więc gdybym to miał podsumować, kochani, Po pierwsze, Biblia zawiera spełnione proroctwa, których nie da się wyjaśnić przypadkiem. Po prostu, choćbyśmy się nie wiadomo jak starali, to będziemy samych siebie oszukiwali i wewnętrznie, nawet kiedy mi się tu w komentarzach rozpiszecie, będziecie czuli, że nie jest do końca tak, jak piszecie. Po drugie, wszechświat i życie są zbyt skomplikowane, by mogły powstać same z siebie. Nic nie powstaje samo z siebie. Nic nie powstało tak o. Nie było kwiatka i nagle się pojawił. Nie ma życia z materii nieożywionej po prostu. Nie ma takiej opcji. Więc jeśli chodzi o mnie, to ja nie wierzę dlatego, że tak mnie wychowano. Wierzę, bo osobiście widzę, że świat wokół mnie mówi o swoim Stwórcy. Dla mnie to, co powstało, tak jak napisał apostoł Paweł w liście do Rzymian, wszystko, co zostało uczynione, jest dowodem na istnienie Boga, także tamci są bez wymówki. Tamci miał na myśli tych, którzy nie wierzą. Ja się pod tym podpisuję. Ja, tak jak mówię, mam wokół siebie naprawdę bliskich, którzy nie wierzą. I jakoś egzystujemy ze sobą. Nie obrażamy się, nie przyciągamy jeden drugiego na swoją stronę. Ale mówię o tym tylko dlatego, żebyście rozumieli, że ja nie jestem wojowniczo nastawiony do nikogo. Natomiast nie zabraniajcie mi dziwić się, że można w ten sposób myśleć. Po prostu. Ja ze swojej strony zachęcam każdego do osobistych poszukiwań. Jeśli szczerze otworzycie się na możliwość istnienia Boga, być może odkryjecie, że On już od dawna czeka, <laughs> żebyście Go poznali. Jak dacie sobie tę furtkę, to nie jest kwestia deklaracji. Dobra, wierzę i teraz na cały świat tak patrzę. Tylko zamiast być tylko sceptycznym, zacznij od tego, że otworzysz sobie furtkę z takim hasłem: nie wiem, zbadam, dopuszczam możliwość, że. W tym momencie wiele się może zmienić. I być może wrócisz do mnie za jakiś czas, powiesz: Korneliusz, starałem się jak mogłem, ale jak widziałem te głodne murzynki, jak widziałem te wojny, to i tamto, to no nie jestem w stanie tego pogodzić z istnieniem Boga. I teraz, jeśli takie pytania by się pojawiły lub ktoś je ma teraz w głowie, to chciałbym podać przykład, który podesłał mi niedawno przyjaciel, za co dziękuję bardzo. Widzisz, opłacało się myślami wymienić, bo teraz ja mogę to przekazać tysiącom ludzi. Podesłałem taki obrazek, gdzie dwie osoby siedziały na plaży, mężczyzna i kobieta. No i tak sobie rozmawiali. I I ten mężczyzna powiedział: nie wierzę w istnienie Boga. Dlaczego? Jak możesz nie wierzyć w Boga? Zobacz, na jakiej pięknej plaży siedzimy, jak pięknie gwiazdy świecą, to i tamto, nie? I on mówi, no tak, ale popatrz, wojny, spójrz na głód, to i tam, no te złe rzeczy, tak? Tego nie da się pogodzić z istnieniem Boga. No i tak się złożyło, że ten facet był dentystą. I ta kobieta do niego mówi, wiesz, a ja za to wierzę, że na świecie nie ma dentystów. Co? <laughs> Przecież ja jestem dentystą. Nie, no ale zobacz, ile ludzi ma krzywe zęby, ile ludzi ma próchnicę, ile ludzi ma jakieś uszczerbki. Przecież gdyby dentyści istnieli, no to wszyscy mieliby piękne zęby. I on mówi, nie, no chory przykład, przecież ja jestem. To, że inni do mnie nie przychodzą albo nie pytają, jak o te zęby mogą dbać, albo no po prostu do mnie nie przychodzą mi leczyć tych zębów, no to mają jakie mają. A to nie jest dowód, że mnie nie ma. No mówi, no właśnie. Nigdzie w Biblii nie znajdziesz hasła kradnij, zabijaj, cudzołóż, nie mów prawdy, wywołuj wojny, bądź zachłanny i to na tyle, żeby inni byli głodni. To nie to, że świat wygląda źle, nie jest dowodem na to, że Bóg nie istnieje, tylko na to, że ludzie do Niego nie przychodzą i nie żyją zgodnie z Jego wskazówkami. I nie żyją zgodnie z Jego wskazówkami. No i gość się zamyślił. No i z mojej perspektywy tak to właśnie wygląda. Bo gdybym ja przeczytał w Biblii, że mam robić coś złego, no to dobra. Nie tak to powinno wyglądać. Ale jeśli popatrzymy sobie na spisany kodeks 10 przykazań, czy w ogóle oprzemy się na naukach Chrystusa, gdyby cały świat i każdy człowiek żył w oparciu o te nauki, no to chyba przyznacie, że nasza ziemia wyglądałaby trochę inaczej, co? Zostawiam Was z tymi myślami. Mam nadzieję, że rozumiecie teraz moje podejście i następnym razem, kiedy wypowiem się w sposób być może nie idealnie precyzyjny, że ktoś mógłby wyciągnąć jakieś inne wnioski, to będziecie mieli w pamięci te słowa, które tutaj padły i miejcie pewność, że ja nie patrzę na innych z góry. Jedynie co, to ewentualnie czasami się dziwię. Ale tyle mi wolno. Dzięki za wysłuchanie patronom. Bardzo dziękuję za wsparcie. Cieszę się, że doceniacie moją pracę. Dziękuję i proszę jeszcze. Trzymajcie się. Cześć.